Nie wiem, kiedy dokładnie to się zaczęło. Może wtedy, gdy przyjechałam na praktyki wakacyjne do małej stadniny na obrzeżach Nowego Sącza. Może wtedy, gdy po raz pierwszy spojrzałam mu w oczy. A może to wszystko zawsze we mnie było, tylko czekało na zapłon. Mam na imię Marta, mam dwadzieścia trzy lata i studiuję weterynarię w Lublinie. Lubię być z boku, poza gwarem i oczekiwaniami. Dlatego kiedy pani Elżbieta, znajoma mojej babci, zaproponowała mi miesięczny staż w jej prywatnej stadninie, zgodziłam się bez chwili wahania. Cisza, konie, zapach siana i zero ludzi. Idealnie. To tam poznałam Bourejgou, siwego ogiera pełnej krwi małopolskiej, z oczami jak ciemna woda. Kiedyś był gwiazdą skoków przez przeszkody, teraz mieszkał samotnie w stajni pod lasem. Miał coś w sobie, coś ludzkiego. Albo coś, czego ludzie dawno już nie mają. Pierwszego dnia przyszłam w lnianej sukience zapinanej pod szyję, z długimi rękawami i w starych skórzanych butach po dziadku. Włosy miałam związane w warkocz, żeby nie przeszkadzały przy pracy. Wyglądałam raczej jak nauczycielka z lat trzydziestego niż studentka, ale nie chciałam wyglądać ładnie. Nie dla ludzi. Ale Bory patrzył na mnie tak, jakby widział mnie bez tych wszystkich warstw. Przez kilka dni tylko go obserwowałam. Czyściłam go, mówiłam do niego półgłosem, sprawdzałam kopyta. Aż któregoś wieczoru, gdy już słońce schowało się za grzbietem wzgórz, usiadłam na belce siana przy jego boksie. Miałam zmęczone nogi i ciężką głowę. On stał naprzeciwko, nieruchomo, jak posąg. Jesteś jedynym samcem, któremu ufam, szepnęłam. Nie wiem, czemu to powiedziałam. Może dlatego, że nikt inny nie słuchał. A może dlatego, że on naprawdę rozumiał. Dotknęłam jego szyi. Była ciepła i napięta. Czułam jego oddech na policzku. Delikatny, ale mocny. I wtedy, po raz pierwszy, moje ciało zareagowało inaczej. Nie jak weterynarz. Jak kobieta. Nie było w tym nic złego. Żadnej perwersji. Tylko emocja. Napięcie. Bliskość. Zbyt rzadkie, by je ignorować. Gdy wróciłam do domu pani Elżbiety, zastałam w kuchni jej wnuka, Temikę, młodego chłopaka z lekką wadą wymowy, ale jasnym spojrzeniem. Spojrzał na mnie jakoś dziwnie, jakby wiedział. Byłaś z Bourejgou, prawda?
Zapytał. A co, jeśli tak? Odpowiedziałam, próbując brzmieć pewnie. Nic nie powiedział. Ale wiedziałam, że widział coś, czego nie powinien. Po tamtym wieczorze wszystko się zmieniło. Nie na zewnątrz, Bory nadal był spokojny, stajnia nadal paczniała sianem, a pani Elżbieta nadal parzyła mi herbatę z miętą. Ale we mnie coś się przesunęło. Jakby jedna cienka nitka puściła i teraz wszystko mogło się rozplątać. Od rana Tomek patrzył na mnie inaczej. Nie mówił nic wprost, ale jego spojrzenie było pełne znaków zapytania. A może już odpowiedzi? Gdy wręczał mi wiadro z owsem, jego palce dotknęły moich, o sekundę za długo. On cię słucha. Lepiej niż ktokolwiek, rzucił cicho. On mnie rozumie, odpowiedziałam. I nie zadaje głupich pytań. Odeszłam z wiadrem, ale czułam jego wzrok na plecach. Zaczęłam się zastanawiać, ile widział. I co sobie wyobrażał. W takich miejscach jak ta stadnina granica między plotką a wyrokiem była cienka jak nitka pajęczyny. Wieczorem znów przyszłam do Bory. Było późno, księżyc rozlał się mlecznym światłem po deskach stajni. Miałam na sobie kremowy golf długą plisowaną spód, materiał, z którego przy każdym kroku zaczepiała się o kolana. Na nogach miała stare buty, ale na nadgarstku skórzaną bransoletkę z wygrawerowanym napisem „Nie pytaj. Czuj”. Prezent dla samej siebie. Bory stał spokojnie, jak zawsze. Ale jego nozdrza rozszerzyły się, gdy tylko weszłam. Wiedział. Zawsze wiedział. Gdy czesałam jego grzywę, poczułam lekkie napięcie w dłoniach. Pasma wplątały się w moje palce, przesuwając się po skórze. Mój oddech stał się nierówny, a klatka piersiowa ścisnęła się, nie ze strachu, ale z oczekiwania. Przysunęłam się bliżej, objęłam go za szyję, przyciskając policzek do miękkiego futra. Jesteś jedynym, który nie wymaga wyjaśnień, wyszeptałam. Nie zauważyłam, jak Tomek wszedł. Jego kroki były ledwo słyszalne, ale gdy się odwróciłam, stał już w przejściu, trzymając latarnię. Kropka. Nie boisz się? Zapytał cicho, jakby bał się obudzić kogoś, kto i tak nie spał. A czego mam się bać? Że ktoś pomyśli coś, czego nie da się cofnąć. Podszedł bliżej. Jego twarz była w cieniu, ale widziałem, że się trząsł. Nie z zimna.
Ja też bym cię słuchał. Też bym milczał, jeśli trzeba. Ale nie jesteś sama tutaj. Nie odpowiedziałem. Po prostu odwróciłem się do niego plecami i ponownie objąłem szyję Bourejgą. Poczułem, jak koń się napina. To było tak, jakby iskra przeszła między nami, niebezpieczna i ekscytująca. Od kilku dni wszystko przypominało sen, ten lepki, z którego nie chcesz się obudzić, choć czujesz, że coś się zbliża. W ciągu dnia wykonywałam wszystkie obowiązki jak automat, czyszczenie, karmienie, zapiski w zeszycie. Ale każda minuta, każda godzina prowadziła mnie do tej jednej chwili, wieczornego spotkania z Borym. Pewnego popołudnia do stajni przyjechał Paweł, weterynarz z Limanowej. Miał może trzydzieści lat, był wysoki, przystojny w ten surowy, góralski sposób. Ręce miał szorstkie, spojrzenie spokojne, ale uważne. Przyjechał rutynowo, ale szybko zorientowałam się, że coś tu nie pasuje. To ty jesteś Marta? Zapytał, oglądając Bourejgą. Słyszałem, że on cię słucha lepiej niż ludzi. Może dlatego, że ja nie próbuję go ujarzmić, odpowiedziałam z uśmiechem. Paweł spojrzał na mnie dłużej, niż to było konieczne. Zawiesił wzrok na mojej szyi, gdzie w tym dniu nosiłam jedwabny szal, zawiązany na supeł pod szyją. Był ciemno-niebieski, z wyhaftowanym srebrnym koniem, mała dziwaczność, ale w tym momencie poczułam, że zaciska się na mojej skórze. Wieczorem Paweł wrócił. Powiedział, że zostawił coś w samochodzie. Ale nie wziął nic. Stał przy boksie Bourejgou, a ja po przeciwnej stronie przegrody. On cię rozumie, ale ja, ja chciałbym zobaczyć, co on widzi. Nic nie zobaczysz, jeśli będziesz patrzył tak, powiedziałam, przesuwając palcami po grzbiecie konia. Tu nie chodzi o wzrok. Tu chodzi o ciszę. Paweł milczał. A potem, bardzo powoli, podszedł i dotknął mojej ręki. Pozwól mi być w tej ciszy z tobą. Choć chwilę. Zamarłam. Bor stał nieruchomo, ale jego nozdrza lekko drgały. Poczułam napięcie w powietrzu. Jakby wszystko mogło się zaraz zapalić. Wtedy do stajni wszedł Tomek. Zatrzymał się w drzwiach. Spojrzał na nas. Widział, jak Paweł trzyma moją rękę, jak ja się nie ruszam, jak Bor napiął kark. Przeszkadzam?
Zapytał, choć odpowiedź była oczywista. Nie. Ale chyba już nie jesteśmy sami, odpowiedziałam, nie patrząc na żadnego z nich. W tamtej chwili poczułam, że między nami jest już troje. I że każdy z nich zna inną wersję mnie. A ja nie wiem jeszcze, która z nich jest prawdziwa. Po tamtym wieczorze coś się zmieniło. Nie w stajni, tam wszystko wyglądało tak samo. Deski, siano, zapach potu i drewna. Ale zmieniło się w moim ciele. I w spojrzeniach dwóch mężczyzn. Paweł nie przestawał przyjeżdżać. Zawsze po coś, apteczka, kontrola, sprawdzenie kopyta. Ale ja czułam, że przyjeżdża po mnie. Z kolei Tomek zaczął się wycofywać. Milknął, kiedy przechodziłam. A kiedyś zostawił na stole w kuchni niedokończony list. Bez podpisu. Bez adresu. Ale tam było jedno zdanie. Wiem, że to on cię trzyma, ale to ja widziałem, jak oddychasz. Tego dnia przyszłam do stajni późno. Na sobie miałam długi, wąski płaszcz z grubego materiału i wysokie, brązowe kozaki. Pod spodem była skarpeta z wysoką, grubą i satynową podszewką. Wszystko było dyskretne. Ale ciało było gorące. Bory był niespokojny. Przestępował z nogi na nogę. Jego oczy błyszczały w półmroku. Zbliżyłam się do niego, delikatnie dotykając szyi, jakbym prosiła o pozwolenie. Coś się zmieniło, prawda? Szepnęłam. Nie odpowiedział. Ale spojrzał. I w tym spojrzeniu było coś zazdrosnego. Drzwi otworzyły się bez zapowiedzi. To był Paweł. Miał na sobie prostą kurtkę i rękawiczki z odciśniętą sierścią. Jesteś tu. Sam, powiedział. Ale to nie było pytanie. Nigdy nie jestem sama, kiedy jestem z nim, odpowiedziałam cicho. Podeszliśmy do siebie. Między nami było kilka centymetrów i całe morze napięcia. Jego ręka sięgnęła do mojego policzka. I wtedy Bory parsknął gwałtownie, uderzając kopytem w drewno. Paweł odsunął się. On cię chroni? Spytał, prawie z ironią. Czy po prostu nie lubi konkurencji?
Zamilkliśmy. A potem Paweł zrobił coś dziwnego. Wyjął z kieszeni mój szalik. Ten, który zgubiłam tydzień temu. Znalazłem go przy jego boksie. Pachniał tobą. I czymś jeszcze. Zostawił szalik przy drzwiach, odszedł, nie oglądając się za siebie. A ja zostałam. Z koniem. Z drżącymi rękami. I z pytaniem, które nie dawało mi już spokoju. Co on naprawdę czuje? I kogo z nas próbuje chronić? Mnie czy siebie? To była ostatnia noc. Wiedziałam o tym jeszcze zanim przyszłam do stajni. W powietrzu wisiała wilgoć, niebo było gęste i bezgwiezdne, a cisza zbyt idealna. Nawet ptaki milczały, jakby bały się patrzeć. Założyłam czarną, prostą sukienkę z wysokim kołnierzem i rękaw do łokcia. Do tego cienkie rajstopy i płaskie buty z zamszu. Na szyi znów ten jedwabny szalik, teraz jako talizman. Zachowywał nie zapach, ale wspomnienie. Bory stał już niespokojnie. Jego ciało było napięte, oczy szeroko otwarte, czujne. To ostatni raz, prawda? Szepnęłam, podchodząc bliżej. Nie odpowiedział. Ale zrobił krok w moją stronę. Jego pysk dotknął mojego policzka. Staliśmy tak, jakbyśmy chcieli pamiętać się na zawsze. Nie słyszałam kroków. Ale je czułam. Pol. Wszedł cicho, ale pewnie. W rękach trzymał teczkę. Jutro kończy się twoja praktyka. Powiedział. Ale twoja historia tu się nie kończy, prawda? Popatrzyłam na niego. A potem na konia. Wszystko już się zaczęło. I nie zatrzyma się tylko dlatego, że ktoś tego chce. Paweł podszedł bliżej. Wiesz, co ludzie mówią? Że jesteś nienormalna. Że sypiasz w sianie. Że mówisz z końmi jak z kochankami. Nie mrugnęłam. Może koń woli prawdę. A nie to, co ludzie udają. Spojrzał w dół. A ja? Dokąd idziesz? I wtedy w stadzie rozległ się ryk. Drzwi się otworzyły. Tomek stał na progu. Twarz miał bladą. W ręku trzymał telefon komórkowy. Ekran świecił. Kto przyjdzie? Kto wygra? Wyszeptał. Oni przyjdą.
Jesteś, chodź. Moje ciało zamarło. Poczułam falę zimna unoszącą się od stóp do piersi. Ale Bory prychnął i szturchnął mnie nosem, mocno, ostro, niemal agresywnie. On wiedział. My wiedzieliśmy. Nie spałam tej nocy. I nie zostałam. O świcie odeszłam od stada. Poszłam wzdłuż nasypu kolejowego, zostawiając wszystko, swoje ciało, swoje zapachy, swoje imiona. Trzeciego dnia w skrzynce pocztowej u Elżbiety leżała koperta. W środku pasmo wełny Bourejgou, owinięte w szalik. I notatka. Ludzie patrzą, ale konie widzą więcej. A ja już nie patrzę.